Uwaga! Od siódmego kwietnia w Jeleniej Górze obowiązuje nowy cennik M Z K Jelenia Góra, który zdecydowanie upraszcza ofertę biletową, czyni ją przejrzystą i czytelną, a przede wszystkim korzystniejszą dla pasażerów. Nie ma podziału na strefy dla biletów jednorazowych. Niższa cena biletu zakupionego przy pomocy karty Seba. Wprowadzenie biletu czasowego przesiadkowego na trzydzieści, czterdzieści pięć i sześćdziesiąt minut. Zmniejszona cena biletu okresowego imiennego i na okaziciela, ważnego od poniedziałku do piątku w całej sieci kursowania autobusów M Z K. Nowy cennik likwiduje opłatę za przewożenie bagażu, a za przewożenie roweru musimy zakupić bilet jednorazowy normalny. Uprawnienia do przejazdu z ulgą lokalną otrzymali również renciści. Więcej szczegółów na w w w kropka m z k kropka j gora kropka p l.
Alvi Polska, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością z siedzibą w Jeleniej Górze, producent wiodącej marki artykułów dla dzieci i niemowląt, zatrudni na umowę o pracę pracowników na stanowisku szwaczka. Praca w systemie dwuzmianowym. Oferujemy bardzo dobre warunki w miłym, zgranym zespole. Gwarantujemy pakiet socjalny w postaci premii świątecznych, dofinansowania do wypoczynku, wyjazdów integracyjnych, ubezpieczenia grupowego na preferencyjnych warunkach. Organizujemy dowóz pracowników na trasie Wleń Jelenia Góra. Zapraszamy! Dołącz już teraz do Alvi Team.
Wraca pomysł budowy przejścia nad ulicą Podwale.
Myślę, że wiele by zmienił na plus.
Termy Cieplickie planują rozbudowę.
Myślę, że to trzeba opracować najpierw koncepcję, a później się zastanowić, co jest najkorzystniejsze.
Weselna edycja Kina Kobiet.
Gościmy mnóstwo wystawców właśnie związanych z tą działką.
dwudziesty pierwszy dzień kwietnia. Damian Kostka, witam Państwa bardzo serdecznie. Rozpoczynamy serwis informacyjny. Władze miasta chcą wrócić do pomysłu budowy kładki, która w przyszłości miałaby połączyć centrum Jeleniej Góry z Galerią Nowy Rynek. W ten sposób można byłoby zlikwidować jedno z przejść dla pieszych na ulicy Podwale.
O opinię na ten temat zapytaliśmy się naszych mieszkańców. Jak zawsze zdania są podzielone.
Całkiem koncepcyjny plan. Niezły. Myślę, że wiele by zmienił na plus.
Nie wiem, dlaczego jeszcze się nie wziął żaden specjalista od świateł, że się stoi na trzech światłach po kolei. To tworzy po prostu niesamowite korki. Jeżeli można, to człowiek unika po prostu przejazdu tamtędy.
Skoro już zainwestowali w instalację świetlną.
Przejście dla pieszych.
Kolejne, kolejne wydatki. Trochę, trochę się mija z celem jakimkolwiek, co nie?
Jedno jest pewne, układ sygnalizacji świetlnych na ulicy Podwale się nie sprawdził. W godzinach szczytu w tej części miasta tworzą się zatory drogowe. Rozwiązaniem mogłoby być wybudowanie kładki nad drogą, co pozwoliłoby zlikwidować jedno z przejść dla pieszych.
Rzeczywiście taki pomysł już bardzo dawno powstał, ale on nie został zaakceptowany na poziomie planu zagospodarowania przestrzennego. Jest to teren zabytkowy, czyli był z tym problem. Ja jestem gotów w tej chwili wrócić do tematu i spróbować ponownie go zaprojektować, no żeby jednak w tym wąskim gardle tych, ta ilość przejść dla pieszych no radykalnie, radykalnie zmalała. Ale tak jak mówię, no dopiero to będzie początek, otwarcie planu zagospodarowania przestrzennego, który umożliwiłby przeprowadzenie takiej kładki.
Miejsce, gdzie miałaby powstać kładka, to nadal teren zabytkowy. Nic w tym temacie się nie zmieniło. A mimo to władze miasta widzą szansę na realizację tego zadania. Zmieni się za to kwestia finansowania inwestycji. Gdyby została wykonana w trakcie budowy Galerii Nowy Rynek, to jej koszt pokryłby w całości inwestor. Teraz pieniądze muszą pochodzić z miejskiego budżetu.
Nie przesadzajmy, bo no, myślę, że inwestor w dalszym ciągu jest zainteresowany łatwym dojściem do galerii, więc być może będziemy mogli wrócić. Ja nie chcę dyskutować tutaj. Rzeczywiście tam jest nieco inne podziały nieruchomości. Ja mogę powiedzieć jedno, będziemy się starali wrócić do tego tematu.
Niestety nie zdążyliśmy skontaktować się w tej sprawie z kierownictwem Galerii Nowy Rynek.
Dzisiaj około godziny dwunastej na ulicy Wojewódzkiej w Jeleniej Górze doszło do zdarzenia drogowego. osiemdziesięciojednoletni kierowca samochodu Daewoo Matiz zjechał z jezdni i uderzył w słup telekomunikacyjny. Prawdopodobną przyczyną tego zdarzenia był gwałtowny manewr skrętu w prawo w wykonaniu mieszkańca Jeleniej Góry. Poszkodowany po udzieleniu pierwszej pomocy przez strażaków ochotników został zabrany karetką do szpitala. I właśnie po diagnozie w lecznicy okaże się, czy był to wypadek, czy kolizja drogowa. Radni Rady Miejskiej Jeleniej Góry zdecydowali, że kapitał zakładowy spółki Termy Cieplickie zostanie powiększony poprzez przejęcie działki oraz budynku dawnego przedszkola Zaczarowany Parasol. Ta decyzja zdaniem prezydenta Jeleniej Góry pozwoli poszerzyć ofertę Term Cieplickich. Jest to bardzo ważne, gdyż od momentu otwarcia tej atrakcji przed dwoma laty nic nowego w obiekcie nie powstało. Jeżeli chodzi o przeznaczenie, to prawdopodobnie na terenie dawnego przedszkola, którego remont oszacowany został na kilka milionów złotych, wkrótce ma pojawić się mała gastronomia, a także atrakcje dla dzieci.
Ja myślę, że to oczywiście to będą tego typu funkcje, no bo w tej chwili projekty zaczynają się od butikowego hotelu, który mógłby tam się znajdować, od części takiej kosmetyczno-zabiegowej, od możliwości wyprowadzenia części pomieszczeń administracyjnych z głównego budynku. Ja myślę, że to trzeba opracować najpierw koncepcję, a później się zastanowić, co jest najkorzystniejsze, co będzie mogło uzyskać na przykład finansowanie zewnętrzne.
Zdaniem radnych nowości w termach są potrzebne. Basen jako basen oraz kilka saun w strefie spa już nie wystarczy. Wprawdzie frekwencja Dolnośląskiego Centrum Rekreacji Wodnej jest niezła, to jednak tak zwany efekt świeżości wkrótce może się skończyć.
Efekt świeżości może się skończyć. Trzeba z pewnością myśleć o rozbudowie. No i dzisiaj pana prezesa trzeba zapytać, czy są pieniądze na te inwestycje, czy jest jakiś plan, skoro od kilku miesięcy wiemy, że termy będą zarządzać tym nowym budynkiem, czy mamy już przygotowaną jakąś analizę finansową. O to trzeba dzisiaj dopytać.
Jeżeli chodzi o samą inwestycję, to ta dojdzie do skutku prawdopodobnie nie szybciej niż w dwa tysiące osiemnastym roku. Z kolei na początku maja w spółce odbędzie się walne zgromadzenie, na którym być może zapadną nowe kluczowe decyzje związane z obsadą personalną zarządu. Do tego tematu powrócimy niebawem. Wczoraj Kino Kobiet w kinie Helios odbyło się w formule weselnej. Temat przewodni narzucił seans filmowy, druga część popularnej komedii romantycznej Moje Wielkie Greckie Wesele.
Sala Kina Kobiet tego dnia pękała w szwach. Panie tłumnie stawiły się na cyklicznym wydarzeniu Kina Helios. Z pewnością przyciągnęły je liczne atrakcje, tym razem o tematyce weselnej.
Gościmy mnóstwo wystawców właśnie związanych z tą działką, z tym zakresem. Panie będą mogły nawiązać kontakty, z, być może dla córek, czy dla siebie pozyskają jakichś ciekawych wystawców. I zarówno tutaj restauracja i Zamek Chojnik, którzy oferują usługi zarówno cateringu, jak i też wynajmu sal. Mamy profesjonalny makijaż ślubny firmy Inglot.
Dla wszystkich pań przygotowano także catering i specjalny tort.
Tort jest zrobiony z okazji Kina Kobiet. Za chwilę będziemy go kroić i będą wszystkie panie mogły spróbować.
Proszę powiedzieć, z czego został zrobiony ten e, przepyszny tort?
Torcik jest w środku z bitą śmietaną, z wiśniami i prażonymi migdałami.
Mamy tutaj taki wieczór grecki, czyli jest tradycyjne greckie przekąski. Mamy tutaj różnego rodzaju pasty, sałatki greckie, mamy musakę, mamy tak zwaną pitę grecką, czyli ciasto francuskie.
To był dopiero początek. Na sali kinowej odbył się jeszcze pokaz sukien ślubnych z różnych epok. Przykładowego tańca ślubnego w wykonaniu młodej pary ze szkoły tańca Kurzak i Zamorski oraz występ zespołu muzycznego. Imprezę współprowadził Paweł Żadzicki, który także przygotował dla pań kilka niespodzianek.
Będą to zabawy weselne, e, przerobione stare zabawy, powiedzmy, z krzesłami, bo nie sztuka jest bazować na tym, co jest stare i w internecie oklepane, sztuka jest być kreatywnym, zabłysnąć czymś nowym. A nie chcę zdradzać specjalnie, co wszystko to zobaczycie tam na sali.
Panie tak bogatą ofertą kina kobiet były zachwycone.
Bardzo fajny, bardzo trafiony. W Jeleniej Górze tylko jedno takie kino jest i naprawdę strzał w dziesiątkę mi się wydaje.
Czyli kobiety czują się docenione.
Tak, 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 oczywiście. Jesteśmy zadowolone, bo zawsze jest co, coś, co środa coś nowego w miesiącu.
Super.
Można wyjść z domu i zostawić męża w domu. I to jest fajne.
A to jest najważniejsze w tym wszystkim.
Dokładnie.
Jeśli tak dalej pójdzie, kino Helios będzie musiało zmienić formułę i uruchomić kolejne sale na to wydarzenie.
Ponad czterdziestu wystawców zaprezentowało się w niedzielę w Zamku Kliczków podczas Royal Wedding Day. Można tam było znaleźć wszystko, co potrzebne jest do oprawy ślubu i wesela.
Wystrzałem z bombardy rozpoczął się niedzielny Royal Wedding Day na Zamku Kliczków. To pierwsze targi ślubne zorganizowane przez zamek. Zaprezentowało się na nich ponad czterdziestu wystawców. Przyszli małżonkowie mogli tu zapoznać się z najnowszymi trendami w branży ślubnej i dowiedzieć się, w jaki sposób zorganizować ślub i wesele. Pani Magdalena Pruś o organizacji wesel wie wszystko, organizuje je od ośmiu lat. Podkreśla, że najważniejszy jest odpowiedni wybór miejsca.
To nie tylko kwestia lokalizacji i jakby efektów wizualnych danego miejsca, ale także dobre jedzenie. Także z właściwym doborem miejsca wiąże się także to, żeby była dobra kuchnia, bo to jest jakby clue. Do tego już dobieramy pozostałych wykonawców, na których mamy znacznie większy wpływ, bo znacznie szerszą ofertę dobrych miejsc weselnych z doskonałą kuchnią, z pięknie wyglądających jest znacznie mniej niż znakomitych zespołów, D J-ów, fotografów i kamerzystów, filmowców, tak, tak mówimy teraz.
Z filmowcami, fotografami i D J-ami można było porozmawiać, popytać i dowiedzieć się, jakie są najnowsze trendy w ich branżach. Okazuje się na przykład, że coraz popularniejsze są weselne teledyski, które powoli wypierają wielogodzinne filmy ze ślubów i wesel.
Moja maksymalna realizacja to jest dwadzieścia pięć minut, więc wydaje mi się, że to jest taki e, rozsądny czas, że można jeszcze przy tym teledysku czy, czy, czy filmie w tym, w tym momencie już wysiedzieć. E, natomiast tak jak mówię, podstawowa działalność to teledyski ślubne to od dwóch do pięciu minut, natomiast realizuję też filmy dziesięcio- i dwudziestominutowe. E, no i to są takie realizacje bliżej tej formy tradycyjnej, natomiast no, no nie wyobrażam sobie e, siebie realizującego reportaż czterogodzinny, to na pewno nie.
Filmy z wesel coraz krótsze, a przygotowania do ślubów coraz dłuższe, bo pojawiają się coraz to nowe pomysły, które mają sprawić, by ten ważny dzień w życiu był jak najbardziej atrakcyjny. Dlatego na weselach pojawiają się rycerze, którzy tak jak tu na Zamku Kliczków walczyli o prawo pierwszej nocy.
Popsułeś ją? Panie! Pytam się, czy ją popsułeś? U mnie dwa zamki, Popsułeś ją? siedem stajni, osiem koni.
Na bogatego nie wyglądasz.
Precz! U mnie cztery wioski, trzy ogiery bojowe, I jeden stary zamek!
Pojawiają się też specjalne atrakcje dla dzieci. Najmłodszych potrafi skutecznie zabawić Paweł Kafel.
Balony ciągle, ciągle aktualne.
E, oczywiście też takie bańki mydlane. Przyciąga to najwięcej uwagi, tańce animacyjne, malowanie buziek.
Szczudła często pan wyciąga na wesele?
E, jak najbardziej. E, korzystam głównie ze szczudł skaczących, to przykuwa dużo większą uwagę, mogę osiągnąć prędkość sześćdziesiąt na godzinę bądź skoczyć przed naszych klientów.
Atrakcji na weselach coraz więcej, ale nie ulega wątpliwości, że jednym z najważniejszych elementów wesela jest dobry zespół.
Taki zespół, który jest prawdziwy, który odda, nie tylko odśpiewa, odklepie coś i, i zagra, ale też zostanie w pamięci pary młodej.
Okazuje się, że dziś nie wystarczy już tylko dobrze zaśpiewać, coraz częściej zespołom towarzyszą tancerze.
Mamy bardzo dużo repertuaru w różnych stylach. Tak jak wspomniałam, samba brazylijska, ale oprócz tego tańczymy salsę, tańczymy jazz, taniec współczesny, modern.
Tymczasem salony kosmetyczne coraz częściej odwiedzają przed ślubem także panowie.
Co to może być za zabieg, który upiększy pana młodego?
Zabieg na przykład nawilżający, który też może pewne jakieś defekty też możemy zakryć. Oprócz tego w dniu ślubu też możemy wykonać taką na przykład taki delikatny makijaż, żeby ten pan na przykład się nie świecił, żeby ta twarz była ładna.
Pani młoda powinna wyglądać w tym dniu rzeczywiście jak księżniczka. Ma to być prosty, wyrazisty makijaż, może nie mocny, bardzo delikatny, podkreślający walory. Myślę, że dopasowany też do bukietu.
A jaki powinien być bukiet, tego można się było dowiedzieć od profesjonalistów na targach. Kwiaciarnie i firmy dekoratorskie przedstawiały tu propozycje bukietów i dekoracji ślubnych. Cukiernie zaprezentowały ciasta i torty weselne. Nie zabrakło oczywiście ślubnych sukien i biżuterii. Słowem było wszystko, czego przyszli małżonkowie potrzebują do wyjątkowej oprawy tego ważnego dnia w ich życiu.
Robimy to pierwszy raz. Jak widać, chyba z sukcesem. Mamy nadzieję, że kolejne lata, bo będziemy to powtarzać na pewno, kolejne lata spowodują, że to się rozbuduje. No i będziemy, myślę, że konkurencją dla może wrocławskich targów ślubnych, które są takie na Dolnym Śląsku popularne.
Pary młode, które wzięły udział w targach, mogły wygrać między innymi cenne nagrody w postaci weekendowych pobytów w hotelach, a także obiady lub kolacje w restauracjach.
Piłkarze Miejskiego Klubu Sportowego Karkonosze zdobyli wczoraj Puchar Polski O Z P N Jelenia Góra, pokonując w finale Lotnika Jeżów Sudecki pięć jeden.
Wbrew pozorom nie było to jednak porywające widowisko. Obydwie drużyny szczególnie w pierwszej połowie nie zachwycały ciekawymi akcjami, a częste straty piłki przez formację Lotnika i Karkonoszy, szczególnie w środkowej strefie boiska, denerwowały kibiców, którzy udali się na środowy finał. Pierwsze dwa gole dla miejscowych padły pod koniec pierwszej odsłony. Wynik otworzył Radosław Sareło, który płaskim strzałem zza pola karnego pokonał Maćkowskiego. Na dwa zero podwyższył z kolei Pieśkiewicz. W drugiej połowie trzeciego i czwartego gola dla Karkonoszy zdobył Maciej Firlej odpowiednio w siedemdziesiątej piątej i siedemdziesiątej ósmej minucie, a piąte trafienie było autorstwa Łukasza Kowalskiego. Goście bramkę na pięć jeden zdobyli w osiemdziesiątej siódmej minucie, kiedy to po błędzie naszej obrony na listę strzelców wpisał się Damian Gurgul.
W ostatnich naszych meczach w lidze yy, o jakiś optymizm jest trudno, ale byłem pewien, że my ten puchar musimy wygrać, bo yy, no bo, bo twierdziłem, że no ta różnica jednak tych poziomów i, i mo, może w trzeciej lidze nie, nie udaje nam się osiągnąć tego, co chcemy, ale tak sobie rozmawialiśmy nawet wczoraj na, po treningu, że ale jednak u, u siebie na swoich, na swoich włościach to musimy pokazać, kto tu rządzi w regionie i no i to osiągnęliśmy.
Teraz przed Jeleniogórzanami półfinał rozgrywek wojewódzkich, w których to Karkonosze zmierzą się ze zwycięzcą rozgrywek z trzech pozostałych O Z P N-ów, czyli Legnica, Wałbrzych lub Wrocław.
Do tego jesteśmy przyzwyczajeni od, od jakiegoś czasu, gramy na tym poziomie wyższym. Mówię, no nie, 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 nie ma tutaj jakiegoś optymizmu z naszej strony, gdzieś nie, nie jest to jakby po naszej myśli, pewnie jest to też z naszej winy, no ale trudno, na pewno do końca będziemy chcieli jeszcze, jeszcze zagrać tak, żeby dać trochę radości naszym kibicom, żeby tych młodych chłopaków, których gdzieś ogrywamy, żeby to, ta nauka też nie poszła w las, cokolwiek tam by się nie stało po sezonie i, i, i tak musimy do tego podchodzić.
Być może Jeleniogórzanie zwycięską passę podtrzymają w najbliższej kolejce, kiedy to w sobotę w ramach trzeciej Ligi Dolnośląsko-Lubuskiej będą podejmować na wyjeździe przedostatnią w tabeli Bystrzycę Kąty Wrocławskie. Relacją ze świata sportu kończymy dzisiejsze czwartkowe wydanie serwisu. Kolejne już jutro. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Wiosna w Grenie. Co zrobić, aby zmienić swoje mieszkanie, unikając remontów? Zastanawiasz się, jak wprowadzić do wnętrza powiew wiosny? Salon Grena przy ulicy Jasnej dwanaście zaprasza. Podpowiemy, jak dobrać dodatki, aby wiosna zagościła w Twoim wnętrzu. Delikatne firany, jasne zasłony, kolorowa pościel, optymistyczne i nasycone kolory. To wszystko znajdziecie Państwo w naszej ofercie. Zapraszamy po wiosenne inspiracje do Greny.
Gazeta i portal jelonka kropka com. Masz problem, szukasz pracy, chcesz sprzedać samochód? A może wiesz coś ciekawego i chcesz się z nami tą wiedzą podzielić? Zadzwoń do nas lub przyjdź osobiście. Redakcja mieści się przy ulicy Skłodowskiej-Curie trzynaście przez dwa, pierwsze piętro. Marketing, telefon siedemdziesiąt pięć siedemdziesiąt pięć czterysta czterdzieści cztery zero zero. Dziennikarze siedemdziesiąt pięć siedemdziesiąt pięć dwieście czterdzieści dwa szesnaście. Codziennie nowe informacje i tysiące ogłoszeń.
Oglądaj Discovery Channel w otwartym oknie przez cały kwiecień. Weź udział w konkursie i wygraj wyjazd w Bieszczady dla dwóch osób.
Masz kawałek raju w Bieszczadach.
Odpowiedz na trzy proste pytania i odkryj polską Alaskę.
Bieszczady. Tu się urodziłem i tutaj chcę zostać.
Wiosna z wyjątkowymi polskimi produkcjami na Discovery Channel. Więcej szczegółów na vectra kropka p l.